Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie aktualizacja, kolejny raz, jak zawsze, prawie co tydzień. Nie chciałam nagrywać aktualizacji z urodzin, ponieważ no tam za dużo się nie działo. Wracając do dzisiejszej aktualizacji, dzisiaj dodali konie, dzikie konie jorwickie. Ja nie wiem, jakie maści teraz dodali. Na tym koncie mam odpowiednią ilość starcoinsów, jak widać, 1045 starcoinsów. A na moim prawowitym koncie, na moim pierwszym koncie na Kaliście mam 700, więc jak na razie nie będę mogła kupić. Dwie lub trzy maści zostały dodane tutaj w Valedale, jedna jest w Forcie Pinta. Została również zmieniona tamta właśnie okolica, gdzie się kupuje konie. A więc zaraz zobaczymy ją również. Jak widzicie, mam tutaj zieloną wodę, nadal nie zrobiłam tych zadań, bo jestem kiepska w tym. Okej, już widać tutaj, jak zostało to zmienione. Okej, to są te konie? Chyba tak. O, widzę już tego, co ja bardzo, bardzo chciałam. One są na podstawie chyba tinkerów, więc mojej ulubionej rasy. Tam widzimy tinkery, a tutaj widzimy te nowe konie, więc ja dlatego ja bardzo chcę. No i się przejdźmy tutaj, jak to zostało zrobione. Tutaj mamy to takie do wbicia levelu. O. Tu mamy tą fryzurkę, znaczy tą stylistę, tak to można powiedzieć. Tu mamy te nowe konie, tu mamy trzy maści, pewnie w Forcie Pinta jest jeszcze jedna, więc cztery maści zostały dodane. Naprawdę fajnie tutaj to zrobili, jest tak... Podoba mi się. Dobra. Zobaczmy w tego. O, jakie on ma ładne zielone oczy. To on taki jest jelonek. Tak to można powiedzieć. Taki jelonek, ale ma piękne zielone oczy. Boże. Boże, jaki jest piękny. Ja na początku nie byłam do niego przekonana, ale taki piękny. Nie, po prostu te zielone oczy po prostu mnie skradły serce. Przepiękny jest. A ten co ma bardziej mi zależało, też ma zielone oczy. Nie, po prostu umieram. Te zielone oczy skradły moje serce totalnie i ja tego chcę. Na moim koncie, na tamtym, na Kaliście. Chcę tego konia na pewno. A ten, jakie ma oczy? Niebieskie chyba? Tak, takie błękitne. Ale ten też jest ładny. Pokaż mi się z tyłu. Ja nie mogę do kamerki wziąć? On ma taki niebieski ogon, taki niebieskawy jest. Ten na tamtym koncie chce. Ale ten po prostu skradł moje serce też. Boże, te zielone oczy. Ja nie wiem. Kosztują 950, 945 chyba, czy coś w ten deseń Starcoinsów. Więc trochę sporo, ale... Nie, no po prostu te zielone oczy skradły moje serce totalnie. Co tu się stało?
SSO, proszę to naprawić. O, tak, to jest ten klasyczny tutaj, co został nam przedstawiony. Taki ala jelonek. On ma czerwone oczy i on też jest fajny, chociaż te czerwone oczy mi przeszkadzają. Huh. Ten też jest fajny. No ale nie wiem, nie wiem. Nie, nie są limitowane. Nie wiem, bo ten niebieski... Ten mnie jakoś tak najmniej interesuje, mogę wam tak powiedzieć szczerze. Jest ładny, ale jakoś tamte to totalnie skradło moje serce. I ja nie wiem już, którego mam wziąć. Nie wiem, zastanawiam się nad tym izabelowatym, albo właśnie nad tym niebieskim, ale tutaj by nie pasował ten niebieski do stylu ogólnie tutaj tej mojej postaci. Nie pasowałby totalnie. A ten izabelowaty by pasował. Bo tego środkowego chcę na moim koncie tamtym, na moim takim normalnym koncie na Kaliście. Bo ten od razu mi skradł moje serce. Ja chyba sobie go kupię tutaj. Tego właśnie. No, chyba go kupię. Teraz imię. Dobrze. Chcę go nazwać Daisy Duff. Osoby, które śledzą na przykład gwiazdy, na przykład Katy Perry, to wiedzą, że jej córeczka właśnie ma tak na imię. Daisy Duff. I tak zostanie, bo Daisy to jest stokrotka. I bardzo podoba mi się to imię, a Duff to nie wiem, co to znaczy. Dla mnie to jest normalne imię, więc uznajmy po prostu, że to jest Daisy Duff. Po prostu. Imię. <laughs> Więc no, takie podwójne. Niech będzie. A la Katy Perry. <laughs> Git. Tak naprawdę to ja nie wiem, kiedy ten filmik się pojawi. Postaram się, żeby pojawił się tak do piątku. Jak nagrywam to w środę. To postaram się, żeby pojawił się tak do piątku, ponieważ mój internet ostatnio też znowu kuleje i to bardzo, jak widać. No. Polecam. <laughs> Daisy Duff. O, ma piękne oczy. Nie mogę, on jest taki piękny. <laughs> Jak on fajnie idzie, jak te włosy. <gasps> Nie mogę, po prostu umieram. <laughs> Ale jak te włosy się pięknie ruszają. Boże, Boże, Boże. <laughs> Jakie to jest piękne. Ale jakie to jest ładne. Jak przed chwilą byłam na takiej małej dupce, to teraz jestem na takiej wielkiej dupce, no. <laughs> Ale jest słodki, nie mogę, po prostu jestem zachwycona. Pięknie, no jak ja kocham takie wielkie pupę, no. <laughs> Kocham po prostu widzieć taką wielką pupę. Nie no, po prostu ekstra to jest. Dobra, kusik. Nie mogę, jak on ładnie to robi. Trochę sztucznie, ale ładniutko. Kurwa.
Ale ładnie. Dobra, tu galop, znaczy taki tu galop. Cwał? Też ładnie. Te włoski mi się tak ślicznie ruszają, tak zwinnie to robi. A na maksa jak trafię? O Jezu. O Jezu, jaki to jest ładny. <laughs> Ekscytacja po prostu u mnie to totalnie. Cud miód. Nie no, po prostu piękny jest ten koń. Nie mogę, sorry koniu. <laughs> Piękny jest, a teraz zatrzymanie, niech będzie. Szybko. <gasps> Ale on fajnie to zrobił. Dobra, teraz klikamy spację. Albo nie. Nie, spacja. Coś z shiftem można było zrobić, tylko nie wiem co. O, to! <gasps> O kurwa. I on sobie po prostu tak idzie? Aha. Tak po prostu sobie można iść. Ekstra to jest! O Boże! I tak po prostu. A nasza postać po prostu taka sztywna. Jak zwykle. Niech poprawią nasze postacie, bo nie wyglądają tak ładnie już na tym koniu. Dobra, teraz stać. A teraz spacja, niech będzie. Kładziemy się. Jak to będzie wyglądać z naszą postacią? O, dobrze nawet. O, jejuniu. Dobrze. Mam nadzieję, że to Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!